Dzień dobry, z tej strony Rafał Sado, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Globalny Inwestor. Tradycyjnie zaczynamy od omówienia nastrojów. No jeśli popatrzymy na tym wykresie, jak wygląda sytuacja na rynkach finansowych, no to tutaj cały czas dominuje umiarkowany popyt na ryzyko. Jeśli chodzi o otwarcie sesji w Stanach Zjednoczonych w poniedziałek na Wall Street, no to tutaj inwestorzy dalej kupują akcje. S&P 500 zbliża się do strefy oporu zlokalizowanej w okolicy 4200 punktów. No i jak widać, fenomenalne dane z amerykańskiego rynku pracy, jakie poznaliśmy w piątek, nie wystraszyły inwestorów na Wall Street, choć w pierwszym momencie faktycznie poskutkowały wzrostem awersji do ryzyka, no ale finalnie przeważył kanał, który sugeruje, że rynek pracy pozostaje w dobrej kondycji i konsument może jeszcze przez pewien czas nie wstrzymywać się z zakupem konkretnych dóbr. Tak więc solidne dane ze Stanów Zjednoczonych finalnie napędzają popyt na ryzyko, przy czym inwestorzy z tyłu głowy pamiętają słowa Jerome'a Powella, że Fed w kolejnych miesiącach może spowolnić tempo podwyżek stóp procentowych. Zatem we wrześniu nie 75, jak chociażby sugerowałyby ostatnie dobre dane, a 50 punktów bazowych. Taka mieszanka przy solidnych odczytach gospodarczych to napędza popyt na ryzyko. Jeśli chodzi o oczekiwania właśnie związane ze ścieżką stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, to te piątkowe dane napędzały jastrzębio nastawionych przedstawicieli FOMC, choć tutaj, jak widzimy, rentowności cały czas pozostają relatywnie nisko, zatem choć gospodarka póki co pozostaje w dobrej kondycji, no to jednak ten scenariusz spowolnienia jak najbardziej jest scenariuszem bazowym i ta recesja wydaje się być nieuchronna. Jeśli chodzi o kalendarium makroekonomiczne, no to zapowiada się ono dość spokojnie w tym tygodniu. Nie mamy danych największego kalibru, a zatem inwestorzy mogą pozostawać pod wrażeniem ostatnich wydarzeń. No a jeśli nie pojawią się nowe cenotwórcze informacje psujące sentyment rynkowy, no to jak najbardziej tutaj to podejście cen akcji może być kontynuowane. Przechodząc do poszczególnych spółek, zacznijmy od Tesli. W tym przypadku będzie miał miejsce podział akcji 1 do 3. Oczywiście po ubiegłorocznym wzroście notowań spółki podział jak najbardziej zwiększy dostępność. Jak wiemy z historii, no w krótkim i średnim okresie raczej pozytywnie powinien wpływać na akcje ze względu na to, że w tym momencie są wyceniane, jak widzimy, po 900 dolarów. W momencie, gdy podzielimy Przez 3 do 300 będą po prostu bardziej dostępne dla przeciętnego Amerykanina i stąd popyt na nie będzie większy. No szczególnie jeśli uwzględnimy to, co było jeszcze kilka miesięcy temu, ponad $1000 za akcję, no a jeśli ta sytuacja i popyt na samochody Tesli miałby się utrzymywać, no to trzeba też uwzględniać perspektywę wzrostową, także podział akcji jak najbardziej uzasadniony, no i umiarkowanie pozytywny. Będąc przy autach elektrycznych, też powiedzmy przy producentach aut elektrycznych, powiedzmy kilka słów na temat potencjalnej nowej ustawy w Stanach Zjednoczonych, która no, budzi niepokój producentów aut. Mowa oczywiście o dopłatach czy ulgach podatkowych w wysokości nawet 7,5 tysiąca dolarów. Głównie chodzi o kryteria, jakie miałyby być spełniane. Inwestorzy no, do tego tematu jeszcze nie podchodzą zbyt dużą uwagą, aczkolwiek producenci aut ostrzegają, że zaostrzenie tych warunków może spowodować, czy też że auta kwalifikujące się do dopłat będzie ich po prostu bardzo mało, że będzie trudno je dostać i to utrudni cel na chwilę obecną, jakim jest 50% sprzedaży w Stanach Zjednoczonych aut elektrycznych do 2030 roku. Zatem no, pytanie, czy tak faktycznie może się stać. Bez wątpienia samo prawo producenci aut elektrycznych postrzegają bardzo negatywnie. Kończąc na Tesli, jak widzimy, rekomendacje stopniowo, ale jednak ulegają poprawie. W tym momencie przeszło 50% rekomendacji analityków fundamentalnych rekomenduje pozycje długie. Simens Energy, który no, spodziewa się jeszcze większej straty niż w 2021 roku. Wszystko przez zawieszenie biznesu w Rosji. Zatem dość zaskakujący wynik, uwzględniając to, że sama skala biznesu Siemensa w Rosji no to jest kilka procent skali całego biznesu w skali globalnej. Dodatkowo można się zastanawiać, dlaczego w czasach, kiedy wszyscy przestawiamy się na zieloną energię, producent chociażby turbin wiatrowych radzi sobie kiepsko, bo to jest jeden z czynników, który tutaj ciąży, jeśli chodzi o wyniki zarówno w 2021, jak i 2022 roku. Perspektywy wydają się być pozytywne, koniunktura również, zatem jeśli chodzi o nową kadrę zarządzającą w Siemensie, no ta wprowadza plan naprawczy i miejmy nadzieję, że pozytywnie przełoży się na wyniki w przyszłości, bo tak jak powiedzieliśmy, koniunktura jak najbardziej pozostaje dobra. Widać narastające problemy od początku 2022 roku i systematyczny spadek rekomendacji pozycji długich ze względu na problemy spółki. Na koniec Baidu, chiński gigant technologiczny.
Dotychczas znany głównie jako gigant reklam, w tym momencie, gdy chińskie władze coraz mocniej regulują ten rynek, Baidu inwestuje w sztuczną inteligencję i na chwilę obecną uzyskało zgodę na wprowadzenie w dwóch pierwszych chińskich miastach, między innymi Wuhan, autonomicznych taksówek. Oczywiście jest to projekt pilotażowy, ma on stopniowo rozwijać się również w Pekinie, jeśli ten pilotaż się uda. No i jak najbardziej wskazuje, w którą stronę podąża branża, w którą stronę podążają giganci technologiczni. Rozwój sztucznej inteligencji może w tym momencie być czynnikiem, który da spółkom osiągającym sukces w tym wymiarze przewagę nad pozostałymi. Jeśli chodzi o rekomendacje analityków fundamentalnych, no ci pozostają bardzo optymistycznie nastawieni, jeśli chodzi o przyszłość biznesu Baidu, bo praktycznie wszyscy rekomendują pozycje długie. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Na koniec tradycyjnie zapraszam do zapoznania się z informacją prawną. Pozdrawiam i do usłyszenia.